Rozdział 1. Obserwacja wojsk na polu bitwy pod Kurukszetrą. Wersja 3.
पश्यैतां पाण्डुपुत्राणामाचार्य महतीं चमूम्। व्यूढां द्रुपदपुत्रेण तव शिष्येण धीमता।
Tłumaczenie. Durjodhan powiedział, szanowny nauczycielu. Oto potężna armia synów Pandu, tak umiejętnie przygotowana do bitwy przez twojego utalentowanego ucznia, syna Drupada. Komentarz. Duryodhana poprosił Dronaćarję, aby spojrzał na umiejętnie ułożoną falangę wojskową armii Pandawów, dowodzoną przez ich naczelnego wodza Dhristadyumnę, syna króla Drupada. Był także jednym z uczniów Dronaczarji. Duryodhana subtelnie przypominał swojemu nauczycielowi o błędzie, który popełnił w przeszłości. Wiele lat temu Dronaciarya wraz z Pandawami pokonał w bitwie króla Drupada i odebrał mu połowę królestwa. Aby pomścić swoją porażkę, Drupad złożył ofiarę, aby spłodzić syna. Dhristadyumna narodził się z tego ofiarnego ognia, z błogosławieństwem, że w przyszłości zabije Dronaczarję. Chociaż Dronaciarya był świadomy, kiedy Dhristadyumna poprosił go o szkolenie wojskowe, bardzo pokornie przyjął i bezstronnie przekazał całą swoją wiedzę swojemu uczniowi. Duryodhana przypominał Dronaciari, że chociaż Dhristadyumna był jego uczniem, był także synem Drupada, który miał dar zabicia go. Chciał się upewnić, że tak jak w przeszłości, Dronacharya nie będzie pobłażliwy wobec swoich uczniów, teraz, gdy byli na polu bitwy.